Yo, siemanko, z tej strony widzowie, dzisiaj gramy Minecraft, ale gramy Better Minecraft. To jest pierwsza taka seria będzie z Minecraft, ale więc my zacznijmy. Dobra, krówka tutaj jest, chodź tu krówko. O, jest od razu domek jak... O! Wioska. Pewnie to wioska. Trzcinę od razu wezmę. Dobra, zobaczymy, co będzie w tej wiosce. O, tutaj coś jest. Nie, nic nie ma. <clears throat> Ty, ale ładnie widzicie to. Wow. Czekaj. Co, kiedy zniszczę to, to co, dostanę siekierkę? Ty, dostanę siekierkę, dobra. Wow, dobra, bierzemy to. Bierzemy, bierzemy. To też sobie weźmiemy. Nożyk, dziękuję. <clears throat> Nie no, w takim czasie i takie itemy mamy. Jest po prostu takie, można powiedzieć, że niemożliwe. Tutaj mamy jeszcze jeden domek. Ty. O, kolejny nóż. Ale na razie to nam nie jest potrzebne. Może później nam się przyda. Widzowie. A, nie. Widzowie, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału po więcej takich filmów. Zalajkujcie, róbcie co trzeba i życzę wam powodzenia. I w dzisiejszym odcinku macie napisać hashtag #BetterMinecraft. Dobra. To mam jakiś kościół i widziałem tam z tyłu, że coś jest. Dobra. Wchodzimy. <clears throat> Jest coś mamy w końcu. Dobra, mamy hełmik. To w sumie nam się przyda. Ale ładnie. Ty, zapomniałem, że my mamy mapę. Kurde, nie złapałem szybko tej wody. Jestem nubem. Będzie więcej takich serii. Albo jak chcecie następny odcinek, musicie... Złote jabłka? Musicie zdobyć 10 lajków i robimy kolejny odcinek. Mniej więcej. A się przyda i drewno też. Bierzemy siano, bo potrzebujemy pieniędzy przecież.
Dobra, idziemy teraz tam, do tamtej struktury. Jeszcze tam gdzieś widziałem domek. I tu jest o wiele więcej skrzyń. Tym razem z jabłuszkami. Znowu. I kolejny emerald. Gdy już zlutowałem skrzynki, to zacząłem szukać inne skrzynki. I po prostu lutowałem i inne TP. Nic nie ma. Dobra, zobaczymy, co tam jest. Wygląda ciekawie. Okej, tu są pigliny, tu są pigliny. Czy na razie nie chcę tam wchodzić. Muszę tarczę sobie zrobić. Oj, to... Serio tak się da? Wiem, widzę, widzę, widzę. Dobra, zabiłem. Szybko zrobimy sobie tarczę. Bum. Nie mleko, tarcza. Dobra. Nożyk sobie tu damy. Trzeba zrobić chlebek. Jabłuszko dla bezpieczności. Jedzenie się na pewno przyda. Dobra. Idziemy, idziemy. Dobra. O kurde. Nie, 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 nie. Kurde. Zginę, zginę. Dobra, dobra, nie zginę. Okej. Z ulgą. Co to robi? Nic.
Ojej. Nie, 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 nie. Nie rób to dla mnie. Nie, nie. Nie, ja nie mam kilofa, ja nie mam kilofa. Ja muszę zrobić kilof. Szybko jakikolwiek kamienny. Dobra, stworzymy sobie najpierw jakikolwiek kilof. Nie chcę wooden. Nie chcę mieć tego, tylko kamiennego. Więc w końcu. Chociaż trzy potrzebuję. Dobra, jest git. Dobra, idziemy. Dobra, bijcie się. O nie, dobra, muszę zjeść. Co jest przecież to? To nie jest Minecraft, to jest miasto jakieś. Ile? Ja pierdzielę. Nie, nie, nie idź tu, proszę. Rafa szybko zjem. Nie, ale dostałem. Nie, oni mają jakąś ochronę. Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. <laughs> Nie, nie, nie. Oni mnie gonią! Jakiekolwiek bloki i szybko na tego grzyba. Szybko się muszę podsadzić. Nie! Ach, te piściki, oni wiedzą. Gdzie ja idę? Szybko to drewno. Żeby stworzyć bloki. Się podbuduję tam. Lepiej będzie. Nie, nie mam wełny.
Dobra, po drzewach. Dobra, jedną noc będę musiał przeżyć. Nie gram aż tak w Bedwarsy, tak często. Mnie nie obrażajcie. O, dobra. Idziemy na tego grzyba. Po co ja tak robiłem? Po co ja się tak bridge'owałem? Może kiedyś zrobimy odcinek z Bedwarsów, może nie. Okej. Wiem, jakie zagrożenie mnie czeka tutaj. Dobra, pójdźmy tam szybko, weźmy szybko wodę, aby watera. I płyniemy szybko tam. Później tam pójdziemy. Nie! To jest dom pillagerów. Zostawcie mnie. Zostaw mnie. Kolego, jak chcesz się tylko zaprzyjaźnić? Proszę, zostaw mnie. Jest jakiekolwiek łóżko tu? O, jest coś! Dobra, to ja tutaj zostaję. To są bardzo dobre rzeczy. Na tą noc tylko. Enchant. Co jest? Ja mogę mieć od razu netherite, ale będzie trudno wejść do netheru.
Ciasto jakieś. Jest, dobra, jakaś zbroja. W końcu. Ema, jest jakieś tutaj łóżko? Chyba nie. Nie, na tym mogę się położyć. Dobra, nie mam gdzie spać. Super. Cześć! Masz siekierę moją. Czy oddaj ją? Oddaj. Masz jabłuszko. Zjedz je. Lubisz jabłuszko? Wypuszczę tego nojadę, ale oni tutaj zostają. Dobra, szybko te butelki z expem. Rzucę sobie. Okej. Myślałam, że tu będzie łóżko. Zjem sobie szybko. No nie, nic nie ma, po co to zrobiłem. Gdzie one wyfruwyły, no? Ej, tu naprawdę nic nie ma. Jest jakiś zegar tylko. Nie, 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 nie. Ja nie wychodzę. Dobra, zobaczmy na... O! To jest niebezpieczne, ale mamy dużą mapę w sumie. Jest jakiś obóz zombiaków. A tu creeperów. Ja w sumie nie wiem, co robić teraz. Nie mam łóżka. Nie mam gdzie spać. Oj, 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 oj.
Dobra, zabiłem go. Okej, szczęście. Co? Zostaw mnie. Nic nie ma. Boże, zostaw mnie, bo ja mam mało życia. Ja pierdzielę. No, już mi się nie podoba. Nie wiem, to jest jakaś kolonia czy co. Dobra, chociaż borówki się przydadzą. Dołożę niepotrzebne rzeczy, bo w sumie to zaśmiecony ekwipunek. Nie chcę pić. Tu są pszczoły. Ej, tu naprawdę nic nie ma. Serio? Nie, może coś na dachu będzie. Co to? Ej, możesz przestać za mną latać? Obóz, kolonia creeperów. Nie wiem, czy tam chcę iść. Może w dzisiejszym odcinku pójdziemy. Ja nie mogę, co się dzieje. To się za dużo po prostu dzieje. Dobra. Już się robi dzień. Chodźmy tu. Zobaczę, co tu jest. Nie, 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 nie. Zostaw mnie. No zostawcie mnie, koleży. Tak, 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 tak. Dobra, kombo, kombo oni zrobili i mnie zabijają chyba. Nie mam jak jeść.
Co tu jest, co tu jest, co to jest? Nie, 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 no do widzenia. O nie, no zostaw mnie. Że ja nie mam nic. Co ja mam zrobić? Serio. Zginę, zginę, zginę. Spadajcie, koledzy. Ja idę do wody. Co ja mam robić? Nie wiem, pójdę do tej łódki, zobaczyć, co tam jest. O delfinku, dziękuję. Ej, tu są jakieś step? Co to jest? O dzień, kim ty jesteś? Daj mi wejść. Kolego, daj mi wejść. Mhm. Ale fajne rzeczy, wiesz, sprzedaję. Ile ty ryb masz? Tam pewnie nic nie ma. Tu pewnie też. No dobra, widzowie, to chyba na dzisiaj koniec. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!